Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Idziemy właśnie z Karolem po konie. Ja idę po Hakamadę, znaczy w sumie fantazję, a Karol po Hakamadę. I pierwszy raz dzisiaj na fantazję sobie wsiądę. Zobaczymy, jak zareaguje. Myślę, że spokojnie. Fantazja ma 3 latka, więc po prostu na razie, żeby miała jeźdźca na grzbiecie. I tyle, ewentualnie jakiś tam stępik. A Karol co? Co z Hakamadą robisz, Karol?
Obiad.
Obiad robisz? O, to by się przydało. Tylko obiad to ona ma tutaj wszędzie już. No, żebyście się nie dogadali.
Coś wymyśliłem właśnie.
Chyba że z Hakamadą będziesz chciał taki obiad jeść, proszę bardzo. Mnie się tam podoba. Chciałabym, kurde, jeść. A, w ogóle przypominam wam, że konkurs na przyjazd tutaj do Podolina i spędzenia cały dzień ze mną wraz z noclegiem rodzinnym, uwaga, jest na Instagramie, bo inaczej się nie dało zrobić, więc wpadajcie na mojego Instagrama, tutaj macie nazwę i bierzcie udział w konkursie, bo naprawdę warto, całkowicie za darmo przyjeżdżacie na cały dzień, jedziecie w teren na Hakamadzie razem ze mną, z Wilberem, w zależności od poziomu zaawansowania, to będzie stęp, kłus albo też galop, zobaczymy. Ocenimy, oczywiście ja nie będę galopować na Wilberze, bo on jeszcze nie ta pora, ale ktoś jak będzie chciał na Hakamadzie, to jak najbardziej zaawansowany. O, patrz, otwarte mają. Więc no mówię, warto. I jeszcze plus, uwaga, sesja zdjęciowa do tego będzie. Przeze mnie robiona, lustrzanką, profesjonalnie powiedzmy. Profesjonalnie, amatorsko. Nie, Karol, ty wbijasz? Ty już wziąłeś udział w konkursie?
Jakbyś dorzuciła jeszcze czekoladę.
Czekoladę.
No.
Ale konia, tak? Czy do jedzenia?
Do jedzenia.
<laughs> Bo czekoladę to my tu mamy.
No ja wiem, ale w sensie, wiesz, znasz mnie, wiesz, że ja no.
Dobra, schodzimy. Dobrze, to tobie czekoladę dorzucę i weźmiesz udział, tak?
Lubię różne.
Nie, daj innym szansę, bo ty to codziennie tu jesteś prawie ze mną.
To ja mogę ewentualnie z tobą podjechać.
Tak, ty przejażdżka motorem, tak? Dodasz od siebie? <laughs> Zamilkł, ucichł.
Mogę się zastanowić nad tym.
Zastanowi się Karol, widzicie, zastanowi się.
Ale no byłaby taka możliwość, ale to musiałoby być dużo chętnych, żebym, no
Byłaby opcja, no to widzicie. Ale to jedna osoba, jak dużo chętnych.
dużo chętnych w sensie, że wiesz, żebym wiedział, że ktoś by brał udział w ogóle, nie?
Wiedział udział w konkursie, no to piszcie. Tak, bierzcie udział w konkursie. Bo już tutaj 2 minuty.
No to wtedy bym przywiózł na przyczepie moto tutaj
No. I wtedy przejażdżka po górach na moto, nie?
po górach, no to opony terenowe.
Crossem, tak, by the way, nie? Więc trochę niebezpiecznie będzie.
No to ty.
Znaczy będzie dreszczyk, będzie bezpiecznie, ale będzie dreszczyk emocji.
Nie, będzie bezpiecznie. Fajnie i bezpiecznie.
Dobra, idziemy po te konie.
O, dotarliśmy i proszę bardzo, konie stwierdziły, że idą w naszą stronę. Ej, teraz widać, patrz. Widzisz tam? Taki widok?
O, a to widzisz, nie zauważyłem.
Uuu. No, odsłonił się, bo zawsze tu mgła jest, nie? I tak nie za bardzo widać. Konie, dzień dobry, ale nie, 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 nie. Chodźcie tu, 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 taś, taś, halo. Dzięki, tak jest, w tą stronę. O, Miszku, ojejku, halo, ale... No nie wierzę. Konie, czy ktoś wam kazał? Ot, Oskarek biedny, dobrze, dobrze, ale ten. Patrz, Lady się wkurza. Syśku, hello, poczekaj, koniu! Bo mi się nie chce wchodzić. Haki! Wilbek, o, fantazja, super, fantazja, poczekaj, poczekaj. Fantazjo kochana ma.
No, dzień dobry.
Fantazję, łap fantazję i pakumiła. Jak tam, Karolu? Fajnie?
No, inaczej.
Tak? No super.
Inaczej.
Bo ja się męczę. Wzięłam fantazję i... Zresztą słyszycie po moim głosie, co się dzieje. A Karolek sobie siadła, pakumiła. Jak gdyby nic. I idzie. No, świetnie. No będzie szedł. On idzie, tylko on ma... <laughs> Tak, patrz, on ci żre buta. On ci buta żre. O, jakie ładne zdjęcie by było, Karolak. Teraz cyk, fota. Dobra.
Się wytnie z filmu.
To się wytnie. To się wytnie się z filmu, tak, żebyś miał fotę. Fajnie, fajnie. Ale jak się siedzi wygodnie?
No.
To super. Karol ma challenge otworzyć z grzbietu bramkę.
Ona pod prądem?
No nie, no dawaj. Dobra. Poszło. Idź, Wilbek. Trochę w szoku były. No dawaj, Wilbuś, nie sami tutaj. Naprawdę, wiesz co? Idź, Wilbek. Biegnij. Tak, proszę Państwa, ćwiczymy na razie maniery z fantazją. Aha. Ćwiczymy na razie maniery. Chodzi o to, żeby trzymała głowę prosto i nie szperała po saszetkach, bo wtedy dalej nie pójdziemy. No właśnie, o to chodzi, żeby jak najczęściej nagradzać to, żeby miała głowę prosto. Dobrze. Tu Karola, tak, musi zobaczyć. Zobaczyć trzeba by na pewno, kurde. Chodzi o to, że jak będę się przewieszać przez nią, to dam jej tu target i tu jej będę dawać smakołyki, nie? Tu jeszcze się obraca w drugą stronę. Tak? Ale już kmini. Cwaniarka się przesuwa. O, a tu już coś za bardzo. Dobra. Tak.
2, 3, 4. Czekaj, koń. O kurde, za daleko. Karol, ratuj szybko. Dobra. Za daleko sobie stanąłeś. Czekaj. To ja mam kask, bo ja ostatnio to w ogóle sobie...
Masz.
Tak?
Schodki jedne, drugie.
No. Ja pierdzielę, wszystko uwalone. Dobra, teraz w tą stronę zobaczymy. Jaka ona malutka, taki Wilber. Taki mini Wilbuś, nie? Jak patrzy. Tak. Dobry. Ale pomachaj. No. Klik, klik. Dobrze. Super, koń. Trochę mi ułatwisz sprawę. No. Pokaż. Obok siebie. Tak. Klik. Dobrze. Ja będę jej dawać z góry, a ty będziesz na tył. Dawaj, no, tak możemy nauczyć reakcję na łydkę. No, dawaj. Dobrze. Super fantazja. I schodzimy. Pięknie. Pierwsze wsiadanie zaliczone. Na 100% R+. Proszę bardzo, za pomocą targeta. Bezstresowo, łatwo, szybko. Bez szarpania z koniem. Potem reakcję na łydkę ją tak nauczymy, co? Czy ty będziesz podstawiał target, ja łydeczka i ona sobie to skojarzy. Łydka to znaczy iść do przodu, nie? Bez bata. I mamy konia zrobionego na R+. Dobre, co? Lecik. Super. Ja naprawdę jakieś szalone powołanie młodych koni zajeżdżanie, co? Karol? No, Hakuni stwierdziła, że sobie z fantazją pobiega. Bo czemu by nie? Tymczasem Wilber, a weź nagraj Wilbera, pokaż. Tymczasem Wilbek. Wilbek stoi i tutaj patrzy na nas, tak? Nie pobiegłeś, nie pobiegłeś z nimi, tak? Nie pobiegłeś, bo ty jesteś kochany. No i proszę Państwa, przy okazji dzisiaj sobie poćwiczymy w ogóle wodzę. Zostawiam stajenne.
Wideo.
Co?
W trybie wideo.
No dobrze, dobrze. O, jakie ganaszy tu koniu. Co, próbujemy na kontakt na kantarze? <laughs> Ogólnie na kantarze nie jeżdżę, bo mówię, no to dzisiaj tak siadłam freestyle'owo, żeby sobie chociaż ją rozruszać, cokolwiek porobić, bo dawno na nim nie siedziałam. A co, no, koniu, nie? Tak? Jest gorąco, dlatego jest spocona. Tak? Super koń! Ale wiesz co?
Sama to robi.
Super.
Ej, jak zagalopował, nie? Super! Bardzo długo mu to zajęło dzisiaj. A, widzisz. Ja jeszcze za szybko wstaję. Dobry. Tak, ujeżdżeniowy, pa. Zatrzymanie. Super. Ciągnę na kontra.
Ty co, ty go przygazowałaś tam, czy co?
Czekaj, bo
Wstań z nim, o.
Tak, super. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał, choć był dosyć krótki. Z Wilbusiem bardzo fajnie. Dałam mu łódeczkę, on sobie zakłusował. Nie będę Was kłamać, że w terenie kłusowaliśmy. I to był nasz pierwszy kłus. On nie był nagrany, bo to wyjechaliśmy freestyle'owo ze znajomymi. I stwierdziłam, że kurde, czemu by nie. Lepszy kłus w terenie i galop pierwszy niż jakby na ujeżdżalni, dlatego on na ujeżdżalni już tak fajnie zareagował i wiedział, co to jest sygnał do kłusu, dlatego łydeczka od razu poszedł. Ale ja się świecę, ja pierdzielę. Czekajcie, ja może do cienia jakiegoś pójdę, bo ja się świecę jak normalnie. O, teraz lepiej. No, więc dlatego on tak zareagował fajnie. I co? No ale to nie oznacza, że będę na nim kłusować i galopować, bo mówię, on ma 3 lata, więc on sobie tam, no jak sobie tam rośnie. A na spacerki będziemy sobie jeździć z tym pikiem i w takie tereny. No, więc pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. I dziękuję, że jesteście jeszcze raz i bierzcie udział w konkursie, bo naprawdę warto. Trzymajcie się, miłego dnionka. Pa, pa!